Och, kraj kwitnącej wiśni. Tylko strasznie zimno. Dzisiaj jesteśmy na e, Hanami, święcie Hanami, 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 czyli wiśnie kwitnące w parku i nie wiem jakimś. Mieliśmy zaproszenie z inne, od takiego jednego agenta, Emila, żeby przyjechaliśmy, ale, ale jeszcze nie jest tak, chyba powinno być. Są zakwitnięte ładnie w tym miejscu akurat, no ale, ale to nie jest chyba jeszcze full bloom, tak jak nazywam, czyli nie w pełni rozkwitnięte, zakwitnięte wiśnie. No ale też jest spoko, ludzi też już trochę tu jest. Miejsca da się dalej znaleźć jakoś, myślę, że bezproblemowo, tylko że troszkę pada, a że troszkę pada, to już jest kiepsko. No i tyle, no. Co tu, co tu więcej o tym mówić? <laughs> Nie no, muszę nagrać więcej materiałów, ale to, ale na pewno nie dzisiaj, bo w takiej pogodzie to jest strasznie do pokazania. Okej. No i teraz tak, taki, taki motyw na Sakurze. E, sakura Hanami. No, więc e, mamy te kwitnące wiśnie i tak dalej. Oczywiście jest alkohol e, sprzedawany, grzańce i tak dalej. O, pokazałem, pokażę może. O, grzańca sobie piję. Bardzo dobre winko, ciepłe. No i co, na przykład to mnie rozwaliło trochę. Tutaj e, macie huśtawki, no tylko że huśtawek no nie ma, bo są zawinięte u góry i obwiązane normalnie jakimiś e, taśmami dookoła. I o co chodzi? Na przykład jest, jest napisane tutaj tylko w czasie e, z hanami, e, w czasie, w czasie kwitnięcia wiśni, nie można się na nich bujać, bo jak sprzedają alkohol, to jest dużo wypadków potem, bo, bo ludzie na, najebani się bujają na takich, <laughs> na takich huśtawkach. No u nas, znaczy to jest trochę lipa, no bo w sumie no, no po to są huśtawki, żeby się najebanym na niej bujać. No, no jak, jak ktoś się nie bujał najebany, to nie zna życia, nie zna życia, no ale, no ale no tutaj trochę taki level, trochę za bardzo myślę, nie? O to chodzi, żeby się po prostu, wiesz, powygłupiać. A jak ktoś ma wypadek, no to jego problem, nie? Selekcja naturalna. <laughs> No to jesteśmy na tym hanami, a tam z tyłu, tam z tyłu, o, ci kolesie w niebieskich ubrankach, to są goście z ambulansu. No a na hanami jak za dużo wypijecie <laughs> i się złożycie tak jak tamten koleś, co go zbierają ludzie w niebieskich ku-, yy, w niebieskich kubraczkach, No to was zbiorą, tak. No dobrze, że to nie jest policja i na izbę nie pojedziecie, nie zapłacicie tak z dwieście trzy stówy <laughs> za wizytę w hotelu najdroższym. No ale, ale też jest spoko, zbierają cię i, i znaczy może zasłab jakiś koleś, może nie jest przystosowany do picia alkoholu. No ale tak to wygląda na hanami. Spoko, nie? No tak się kończy impreza. Znoszą kolesia. No. <laughs> A tu Emil. Emil też filmuje, Emil też filmuje. No, słaby zawodnik. Słaby zawodnik. Dzisiaj się wybrałem do polskiej ambasady w Tokio, ale oczywiście te ich prawa otwarcia, czyli standardowo w tygodniu przyjmują od dziesiątej do dwunastej, pracują dwie godziny. No ale w środę sobie zażyczyli, że, e, że będą pracować od czternastej do szesnastej i ta informacja jest tylko na bramie do, <laughs> do ambasady, więc stwierdziłem, że te trzy cztery godziny zabiję sobie pod zamkiem w Tokio, w sumie pod cesarskim pałacem, no bo już sakura jest dosyć konkretna. No i ładnie zobaczyć. Ja wiem, że po drugiej stronie zamku jest fajne miejsce, więc się przejdę i zobaczę. No wygląda ładnie, nie? Wygląda spoko te różowe, e, różowe drzewa, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało z drugiej strony. Powiedzcie mi, no jak można nie kochać tego kraju? A może nawet może nie przesadzę nie kochać, ale nie lubić tego kraju. Tradycja, za mną wejście do e, Pałacu Cesarskiego. Natura, drzewa kwitną, wiśnie i tak dalej. No i nowoczesność. Bramki dla przejeżdżających samochodów. No. Wszystko wygląda naprawdę zajebiście. No i japoński klimat to jest jednak wyjebana sprawa. Ale powiem szczerze, że jest mega. Tylko nie wiem, czy to są wiśnie, to wszystko białe. No chyba tak. Też ja jestem ignorantem odnośnie wszystkiego, więc mogą to równie dobrze nie być wiśnie. Dobra. E, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Zapach jest super.
Wieje strasznie. Tam wiśnie. Tu jakieś zielska śmierdzące. I zamek. Znaczy no, pałac. Spoko. No, a w tym miejscu, gdzie teraz stoję, stałem sobie na rowerowej wycieczce jakieś dwa miesiące temu. A teraz wygląda to tak. Ładnie, nie? Całkowicie inaczej niż wtedy. I to wszędzie te wiśnie są. Po drugiej stronie drogi. W innych miejscach też. Jest mega. To jest hanami, to jakieś popierdywanie. Pół zakwitnięte to już trzeba robić filmiki na, na YouTube'a. No, ja robię sobie swoje hanami w swoim własnym grobie, gronie, bo grobie. <laughs> W sumie lubię z sobą rozmawiać, bo mam podobne zainteresowania. No ale hanami jest, jest wyjebane. Trzeba się rozjebać na ławeczce i popodziwiać. Z tej strony, z tej strony, z tamtej strony. Tam jest bardzo fajnie. Bardzo ładnie to wszystko wygląda z tamtej strony. Przejdę się jeszcze, później wam pokażę. Naprawdę klimat tych kwitnących wiśni jest po prostu zajebisty. Zajebisty. To trzeba zobaczyć, chociaż raz w życiu. Tak jak na przykład Londyn, do którego się nie chce wrócić. <laughs> Myślę, że tutaj można by wracać kilka razy nawet. A ja też mam ulubione miejsce w Maladze w sumie w Hiszpanii. To jest bardzo fajnie. Warto tam wrócić. No i tak samo tutaj. Polecam, polecam, bo jest naprawdę mega, mega sprawa. No, spotkałem jeszcze Japończyka, dosiadł się do ławki. Pogadaliśmy trochę, jakiś e, gość, który zajmuje się jakimiś iTunesami i innymi bzdurkami, czyli muzyką online. Spoko, rozmowny trochę, co jest rzadkością w Japonii, bo nie, nie wszyscy lubią rozmawiać, szczególnie po angielsku. No. Dobra, to co, zbieramy się, nie? Nie ma co tu siedzieć.
No i tak się chodzi koło tych wiśni. Ludzi dość dużo, jest godzina dwunasta trzydzieści. I też dużo osób już siedzi na, na glebie. Jest pełno osób również zajmuje miejsce, tak jak ten gość, którego spotkałem, mówi, że musi zająć miejsce. Więc, więc jest spoko. No i kosze na śmieci. Specjalnie zrobione. No i co? No i pełno kwitnących wiśni. Wszędzie. Ale pachnie ładnie, normalnie super. I ludzie siedzący, piknik sobie robiący. Bardzo fajnie. Ten festiwal jest naprawdę spoko. Jest dużo obcokrajowców, to fakt. No bo to turyści głównie tu przyjeżdżają. No jeszcze spotkałem Norwega. Pogadaliśmy sobie z jakąś laseczką, e, Japonką. E, powiedział, że to jest, e, że jest szefem jej. Sobie chodzą po hanami. Oglądają sakury. No, oczywiście pogadaliśmy trochę. Spoko gość nawet. No i takich to ludzi można tu spotkać. Bardzo wesołych. Na, powiedzmy, że festiwalu. Ale miejscówka mi się trafiła. Mega, nie? Mega miejscówka. Jak tu nie podziwiać czegoś takiego? O, zajebiście. Brakuje mi tylko ludzi do najebki. Jak to w Polsce. Przeszliśmy sobie tą tamtą całą długość. Mogłoby się wydawać, że w sumie, w sumie to tyle, nie? Z tego całego festiwalu. Tu jest jeszcze jedna na, na wyjściu. Mogło się wydawać, że to wszystko, nie? No ale idziemy parę kroków dalej.
No i tam drugie. Takie samo długie pewnie. Ale chyba nie ma już miejsc na pikniki, to jest ta różnica. Ale mega jest. Jestem rozjebany po prostu tą sakurą. Kolejne marzenie do odhaczenia. No i co? Tam sakury. Tam sakury. Tutaj wejście do pałacu. A tu wielkomiejska dżungla. A pierdolę, jak ty... Zakochałem się chyba w tym miejscu. Uwaga, kurwa mać. Mistrzostwo świata. Nawet to jest zajebiste, patrzcie. Piękne, nie? Tak się przemieszczają kolesie, którzy mają prace budowlane na terenie e, Pałacu Cesarskiego. Na moim zeszłym, którymś z zeszłych filmików z e, chujowego festiwalu, ten gość, co miał dobrze, co tam napisałem, że ma dobrze, nie? To on pierdolił, że ludzie w tych czasach nie doceniają tego, gdzie są, nie, nie doświadczają. On nie robi zdjęć, on nie filmuje, on doświadcza festiwal, bo tak mu wygodnie, nie? Ale może to kurwa nie o to chodzi, może chodzi o to, że nie wszyscy mogą być na takim festiwalu, bo nie wszyscy mogą być w takim miejscu, gdzie ja jestem teraz. O, patrzeć sobie na sakury i tak dalej, nie? Nie wszyscy mogą, dlatego może chcą zobaczyć filmik, może chcą zobaczyć, jak to wygląda. Niekoniecznie mój ryj. I też ja nie, nie tylko siedzę tutaj i nie nagrywam, tylko chodzę sobie, oglądam, patrzę i dopiero, dopiero decyduję się na nagranie czegoś, jeżeli coś jest wartościowe do nagrania, a nie, a nie po prostu napierdalam fotki jak studentka, która dostała pierwszą lustrzankę i robi kurwa fotki pszczółkom, kwiatkom i chujkom. Ale to inna sprawa, nie? Dlatego takie pierdolenie o doświadczaniu, o właśnie sobie Mustang przejechał. Bardzo fajnie. Takie pierdolenie o doświadczaniu świata, filmowaniu w sensie, że robienia, napierdalania zdjęć i filmowaniu, że to jest nie, nie jest doświadczanie, tylko nie wiem, nag-, nagrywanie czy coś. W dzisiejszych czasach, gdy, gdy filmiki wideo zastępują, zastępują normalny pamiętnik i inne, inne takie rzeczy, typu gdzie byłem, co robiłem, Eee, I można to wszystko umieścić w sieci, z której nigdy nie zniknie. Więc myślę, że pisanie w domu potem, co się robiło na chujowym festiwalu, trochę się mija z celem, nie? Wystarczy zrobić filmik i tyle, nie? Dlatego też te filmy ja robię głównie dla siebie, no, no dla ludzi też robię, no nie, nie mogę powiedzieć, że nie, nie? Ale, ale też w połowie robię je dla siebie, żeby sobie zapamiętać miejsca, w których byłem, zobaczyć jeszcze raz i przypomnieć sobie, co, co się czuje patrząc na sakury i na kolesi, którzy popierdalają łódkami do pracy, budowlańców naprzeciwko Cesarskiego Pałacu. Spoko, nie? Miło. Kurwa, jebany przebieg i splunął. Nie wiem tak mówić. No więc chodzę sobie po Tokio przed Cesarskim Pałacem z każdej strony. Co mnie zawsze rozwala w, tak, w takich miejscach. Tu jest taka dosyć konkretna tradycja japońska, nie? Aż bije od niej taką typową Japonią. A obróci, obrócimy się, patrzymy sobie w przód i co mamy? Bloki.
カズ、頭の上にカゴ。
Ale jaka jest różnica na przykład między takimi, takim miejscem a miejscem w Korei, to to, że na przykład ciężko jest zobaczyć smog w Japonii, w Tokio. Wszystkie budynki są dosyć daleko. No są troszkę za mgłą, nie powiem, że nie, ale w porównaniu do tego, jak, jak wyglądał Seul w słoneczny dzień, no to ogromna różnica, nie? No. Tak właśnie mniej więcej wygląda japońskie hanami, czyli kwitnące wiśnie. Sezon kwitnących wiśni. Wiecie co, tak sobie myślę, że nie subskrybujcie mnie, nie subskrybujcie, nie lajkujcie, nie komentujcie. No chyba, że wam się podobało. Jak wam się podobało, to, to spoko. To możecie. <laughs> Dobra, do następnego razu. Pozdro. Ludzie w tych czasach nie doświadczają. Wcale nie doświadczają.